Patrycja, jak była mała, najbardziej mi się podobała do wieku takiego, zanim nie poszła do komunii. To dla mnie była naj, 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 najlepszym dzieckiem takim. Później jak już, kurczę, zaczęła jakieś te dorastać, tak, pretensje do taty, do mamy, zawsze coś było, ale mi się zawsze podobała, jak była taka malutka.
Ale raczej była grzecznym dzieckiem. Dużo spała. Do tej pory chyba to zostało.
Fajnie. No.
Gdzieś trzeba było wyjechać, no to się pilnowało. A dzieckiem było normalnym. Jak każde małe dziecko. Było dobrze i źle. Całować nie będę, bo było różnie. <laughs>
No, a pewnego razu babcia z dziadkiem postanowili sobie zabrać Patrycję na wycieczkę. No, ostatni weekend e, wakacji, gdzieś tam się wygłupiała z tymi swoimi kuzynami, przewróciła się. No i tak to później chrupło i koniec.
No, przyjechała wieczorem, a na, do lekarza poszliśmy następny dzień rano. No i wejście do lekarza, lekarka obejrzała zdjęcie i nagle mówi: w mojej kadencji pierwszy raz daję dwie ręce do gipsu. dziesięć lat.
No, dziesięć lat. Fajnie to wyglądało.
Oczywiście przez całe trzy tygodnie mama lekcje odrabiała, myła ząbki, począwszy od zębów. Jest tak.
Tata też się udzielał.
Uśmiechnij się.
<laughs> Uśmiech to ma zabójczy.
Jak dowiedziałam się, że będę miała siostrę, byłam bardzo ucieszona, że w końcu jakieś rodzeństwo będzie. I pierwszą zabawkę, jaką Patrycji kupiłam, była grzechotka. To nigdy nie zapomnę, rodzice na pewno też nie.
Jak to było, jak myśmy ją uczyli na rowerze jeździć, nie?
No.
To tutaj chyba nie? To było tu przed blokiem.
Tak, tu przed blokiem.
Przytrzymałem ją kilka razy.
Nie, bo tylko wyszłeś przed klatkę i było: Patrycja, umiesz? No umiem, no i to wszystko.
Aha, no przytrzymałem ją, <laughs> wsiadła na rower i pojechała. I taka, rozumiesz, była przygoda.
Patrycja sobie rosła, rosła. Jest młodsza ode mnie dużo, dużo. <laughs> No, mimo że jest młodsza siostra, to się dużo bardzo od niej uczę. Ma kto mnie malować na imprezy. Widać. <laughs>
Pamiętam, jak Patrycja pierwszy raz do nas przyjechała do Elbląga. Przyjechała taka mała jeszcze wtedy dla mnie. Wyciągnęliśmy małą Patrycję na dyskotekę. Pobawiliśmy się do rana i najbardziej rozbawiło mnie w momencie, kiedy oglądaliśmy wspólnie te anime. Ona po prostu zasypia. Pach, Patrycja śpi.
Trzymam. No weź! Idź sobie.
No właśnie spotkała ją tam gdzieś jakaś, jakaś babeczka, w sumie wtedy to obca baba, nie?
No.
Zaczepiła ją gdzieś tam w galerii. No i spodobała jej się Patrycja. Nie, wtedy ten styl jej ubierania i w ogóle zachowania, że była taka naturalna, nie?
Glany, czarna kurtka.
No i zaproponowała jej spotkanie w kaktusie. No i Patrycja bała się, wtedy to tak się bała, że sobie aż daty pomyliła, żeśmy pojechali miesiąc za wcześnie. <laughs> No, mówi, taka była przewrażliwiona, że mówi, i miesiąc wcześniej żeśmy pojechali.
Poznałyśmy się z Pepą w szkole, e, na lekcji chemii bodajże. Mama miała taki sam piórnik jak ja, to do niej zagadałam.
Pepa jest naprawdę zwariowana.
Pepa zdecydowanie nie jest normalną osobą.
Ma bardzo dużo zwariowanych pomysłów.
Słucha bardzo dobrej muzyki.
Pepa jest zawsze spontaniczna.
Działa? Teraz będzie działać.
No miała też tam kilka takich nieprzyjemnych przygód w, w tym w gimnazjum, nie?
No to w gimnazjum właśnie.
No, że tam wiesz, że kują, że to, że tam, wiesz, uczyć się zawsze lubiła, nie? To tam nie ma, nie ma dwóch zdań, nie?
Tato w techniku ją lubią.
Hmm.
Od wejścia jest Pepa i...
Uczyć się uczy nadal fajnie, ale już nie, nie ma chyba tam żadnych takich yy, za nią, wiesz, krzyków, że tam jakiś kują, że, że, że tak dalej, nie?
Nie.
Lubi śpiewać, dobrze jej to wychodzi, a często panikuje, że było źle i tak dalej.
Eat medicine that's out of date. Use a private bots for renovate. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
Pierwsze wspomnienie z Pepą to chyba było początek pierwszej klasy, kiedy rozmawiałem sobie z Paulą, a Pepa przybiegła i się na mnie rzuciła.
To ja?
Gdy poznałem Pepę, od razu mi się rzuciło w oczy to, że jest inteligentna, miła, koleżeńska, otwarta i oczywiście jest ładna, ale to widzi każdy chyba.
Jaka jest Pepa? Każdy widzi. Jako krasnolud mogę powiedzieć, że jest ziejącym smokiem ogniem. Jest bardzo mądrą, bardzo inteligentną, bardzo ładną dziewczyną, niesamowicie ambitną i cholernie charakterną.
I ma jedną cechę, którą cenię najbardziej, czyli taką normalność. Nie udaje, jest naturalna, wyraża swoje emocje.
Patrycja jest piękna, młoda, mądra. Aż dziwne, że to idzie w parze. <laughs>
Przygody z chłopakami, a to niech ona już sobie sama pogada.
Nawet nie pamiętam, ilu ich miała, nie? Teraz prawdopodobnie ma fajnego chłopaka. Taki trochę kudłaty, z brodą. Prawdopodobnie fajny chłopak.
Widziałem ją sporo mniejszą, a teraz jest już dorosłą kobietą i cieszę się, że wyrosła na taką piękną kobietę.
Patrycja, to ja, twój tatuś. Pamiętasz mnie jeszcze? To ja składam ci najserdeczniejsze życzenia z okazji tych ukończonych osiemnastu lat życia.
Żeby wszystko, co robisz, sprawiało ci przyjemność.
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, miłości, uśmiechu.
Bądź dalej taka, jaka jesteś.
Wszystko, co jest piękne, niech ci nie uleci westchnieniem.
Zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, co najlepsze w życiu cię ma spotkać.
Siostra, wszystkiego najlepszego i co sobie życzysz?
Teraz co jest i w przyszłości, wszystko, niech się wszystko się spełni w całości.
Niedawno oglądałam twoje zdjęcia z roczku, którego prawie nie pamiętasz, bo byłaś chora. Dzisiaj masz osiemnaście lat i niby jesteś pełnoletnia, ale trzeba brać życie tak z rozwagą.
Chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego.
Dużo zdrowia, szczęścia i wytrwałości.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, hajsu i jeszcze raz zdrowia.
I nie przejmować się tym, co po boku, tylko słuchać swojego sumienia.
Żeby ci wyszło w życiu i byś doszła do wszystkiego, cokolwiek w życiu zapragniesz.
Życzę ci, żeby wszystkie twoje marzenia się spełniły.
I żeby Damian był twoim ostatnim facetem na całe życie.
I żeby ci się dobrze układało z twoim chłopakiem.
Oby ci się wszystko w życiu udawało tak jak do tej pory.